Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale MasterKrzych. Dziś chciałbym Wam pokazać wymianę wyświetlacza licznika w Audi A cztery B sześć. Wymiana będzie z tego powodu, bo mój po prostu postanowił się wylać na mnie. Zobaczcie sobie sami. O. No i taka pikseloza. Niestety. Dlatego zaraz Wam pokażę, jak wyciągnąć licznik z samochodu i później jak wymienić wyświetlacz. A więc tak, żeby dobrać się do tego licznika, pierwsze co musimy sobie wziąć, opuścić maksymalnie kierownicę i wysunąć do siebie, żebyśmy mieli większy dostęp po prostu do niego. Pod spodem mamy gałeczkę, taką dźwignię. Odpinamy ją, odsuwamy w dół. O, i ciągniemy maksymalnie do siebie, tak żeby nam tu po prostu jak najwięcej przestrzeni się zrobiło do tego, żebyśmy mogli go wydarkać. W drugiej kolejności musimy sobie wyciągnąć ten plasticzek, tą zaślepkę. To jest wpinane po prostu na takie zaczaski, więc delikatnie sobie bierzemy, o, podważamy i już nam to wychodzi. Wyciągamy. Dobrze, następnie do odkręcenia mamy dwie śrubki. Śrubki znajdują się tam pod spodem. Tu jest jedna i druga jest po drugiej stronie. Tam pod spodem, o właśnie. To są e, śrubki na Torx T dwadzieścia. Odkręcamy sobie i wyciągamy licznik. Dobra, wyciągając licznik pewnie będziemy mieli trochę problem, bo jest on bardzo ciasno spasowany. Dlatego musimy sobie wziąć i tu w tym miejscu tak po prostu podważać go delikatnie. Nie z tej strony, yy, gdzie jest po prostu to widoczne, no bo zaraz będzie wszystko widać, jak uszczerbimy coś. I z drugiej strony tak samo tutaj w tym miejscu, o, sobie delikatnie zapierać i podważać. Tu, o. Jak już troszkę nam się wysunie, wtedy sobie łapiemy tu za przody dwoma rękami i delikatnie ruszamy nim i wyciągamy go do przodu. Następnie z tyłu mamy dwie kostki do odpięcia. Niebieska i zielona. Z drugiej strony będzie niebieska. I żeby odpiąć te kostki, kurwa, Odpiąć te kostki, musimy sobie to zabezpieczenie tak do góry dać i automatycznie kostka e, nam się odsunie. Zobaczcie. To ciągniemy do góry. O. I kostka nam e, wyjechała. I wyciągamy. I już o, to tak sobie działa po prostu. I z drugiej strony z niebieską kostką jest automatycznie to samo. I wyciągamy licznik. Ok, a więc jak mamy już wyciągnięty nasz licznik z samochodu, to przystępujemy do jego rozbiórki. Ja sobie zakupiłem okazyjnie za parę złotych wyświetlacz z diesla. Nie kupowałem nowego licznika, bo nowy kosztuje jakieś w granicach trzystu do czterystu złotych. Spróbuję sobie, o zobaczcie, sobie już wyciągłem. Spróbuję sobie przełożyć po prostu używany. No i zobaczymy, jak długo to pochodzi. Jeżeli to będzie służyć kilka lat, no to myślę, że będzie to na pewno oszczędność. Jeśli nie, no to pokuszę się o zakup nowego. A więc dobra, e, mamy nasz licznik. Musimy teraz sobie odkręcić e, cztery śrubki. Jedna, druga, trzecia i czwarta. Taki oto, taka oto końcówka, gwiazdka. No i dobra, bierzemy się za rozkręcanie. Ok, dobra, teraz mamy odkręcone to. Następnie co musimy zrobić? Mamy cztery zaczaski. Tutaj jest pierwszy, drugi, trzeci i czwarty od dołu. O, czy tu widać? Te zaczaski sobie musimy podważyć i ściągnąć tą obudowę do tyłu. Ja do tego celu y, wspomagam się po prostu starymi kartami telefonicznymi, które biorę I wsadzam sobie o w ten sposób w czterech miejscach i to mi pomaga po prostu yy, później szybciej to ściągnąć. Dobra, tylna obudowa ściągnięta. Yy, teraz musimy sobie wziąć, odpiąć cztery kostki, które są tutaj. Przy zielonej kostce. Jedna, druga, trzecia i tu jest jeszcze jedna, o, z tej strony. Te kosteczki najlepiej jest po prostu sobie brać i tu tak delikatnie podważać śrubokrętem jednej i z drugiej strony i delikatnie ją wyciągnąć. Nie szarpnąć za te kable, nie, nie ciągnąć to do góry, bo yy, no, możemy pourywać i później będą dopiero problemy. No dobra, to wypinamy sobie te kosteczki. Podważamy tu i tu. O, tu w tych dwóch miejscach. Te kostki dosyć ciasno siedzą, dlatego ja pozwoliłem sobie yy, je wcześniej troszkę poluzować, ale tak o wychodzą do góry. Teraz je o, można fajnie wyciągnąć. Tu jest, one są schowane, te kable, za tym plastikiem tam z tyłu. To wyciągnijcie sobie, odchylcie na bok i już. Została mi jeszcze jedna kostka. Ja sobie podważam. O, i wyciągam. Dobra. Teraz jak już mamy te kostki wyciągnięte, to musimy sobie wyciągnąć tą całą płytę główną z tej obudowy. To jest prosta sprawa, bo wystarczy o podważyć sobie i ona sama wychodzi do góry. Dobra, płytę mamy wyciągniętą. Zobaczcie, jak wyglądają u mnie te piksele, które się wylały. No. Aha, jeszcze jedna uwaga. Tutaj z tyłu o, jest e, ten cały buzer.
Czyli ten głośniczek, który sygnalizuje nam właśnie, jak mamy otwarte drzwi, wtedy brzęczy sobie. One często lubią padać, także no ja już go wymieniałem u siebie. Trzeba po prostu wziąć, wylutować, wlutować drugi i cała, cała sprawa. On jest dostępny na Allegro, nie jest drogi, parę złotych kosztuje. Teraz sobie musimy ściągnąć wskazóweczki. Wskazówki demontuje się w ten sposób, że po prostu przekręca się je. O, i ciągnie do góry. One są tam wkładane na taki bolec, taki trzpień. Tak nachodzą. Wkładamy jedna i przekręcamy, wyciągamy drugą. O, i pyk do góry. I już wskazówka nam wyszła. Teraz musimy sobie zdemontować tarczę. Tarcze, one się głównie trzymają tu na takich zaczaskach, jakby takich blokadach dookoła tych wskazówek. Najlepiej jest sobie wziąć od spodu, coś podłożyć pod tarczę i delikatnie tam podważyć, żeby jej nie uszkodzić, nie potargać. I ściągamy je. No jak widać, tarczę mamy ściągnięte. Teraz musimy pozbyć się tej jakby metalowej obudowy. Ona jest wkładana tylko tak od góry i zaczaskiwana na takich łapkach. O, jak widać. Tu w czterech miejscach. Musimy sobie obrócić zegary, delikatnie odłożyć i najlepiej sobie wziąć o takie szczypcyki i złapać sobie delikatnie tu i odgiąć to w czterech miejscach i wypchnąć tą obudowę w drugą stronę. Sobie łapiemy, cyk odginamy, cyk ładnie odginamy, pyk, pyk, o. Cyk wypychamy i to nam fajnie schodzi. Obracamy sobie.
Delikatnie i pomalutku, żeby nie uszkodzić wyświetlacza. Chociaż ten już i tak idzie na śmietnik. To po prostu to sobie o, wyciągamy i odkładamy. Dobra, teraz musimy sobie nasz wyświetlacz wyciągnąć. Żeby to zrobić, bierzemy sobie go, odchylamy tutaj tak na bok. No, widać, jak jest nawet wylany. I musimy pozbyć się tego białego plastiku z tym y, rozpraszaczem światła, bo tam pod spodem są diody L E D i one właśnie nam podświetlają nasz wyświetlacz. To plastikowe jest tylko tak wkładane. Dobra, odchylamy sobie i jego wystarczy tak podważyć i on sobie fajnie wychodzi. O, i wyciągamy. Dobra, teraz żeby wypiąć nasz wyświetlacz, odchylamy go sobie do góry. I tu, zobaczcie, tu w tym miejscu i tu w tym miejscu musimy podważyć takie zabezpieczenie tak do góry z dwóch stron, żeby po prostu nam zwolniło tą taśmę. Zobaczcie, czy to będzie widać. O, tu musimy tak oto podważyć do góry z dwóch stron. Jak to podważymy, no to już nam, o, fajnie wyświetlacz wychodzi do góry. Odkładamy go sobie. Tu widzicie wszystkie diody podświetlenia tego wyświetlacza. Dobra, bierzemy nowy. O, wyświetlacz to jest na takiej taśmie i ona jest właśnie wkładana w takie miejsce. A więc montujemy nową sztukę. Wyświetlacz montujemy w odwrotnej kolejności. Wkładamy go sobie tam w to gniazdo i musimy zasunąć w dół to całe zabezpieczenie. Teraz wkładamy sobie z powrotem naszą podstawę od wyświetlacza, od rozpraszacza światła. O.
Pyk, to musi nam skoczyć. I teraz delikatnie osadzam nasz wyświetlacz. Następnie bierzemy sobie tą naszą metalową obudowę i musimy ją delikatnie osadzić tak, żeby nie ukruszyć, nie uszkodzić nowego wyświetlacza. Wkładamy po prostu w te same dziurki tymi czterema haczykami. W czterech miejscach ładnie to nam e, zaskoczyło. Musimy tutaj uważać e, na bokach, bo tam są takie jakby spinki, które utrzymują nam wyświetlacz w idealnej pozycji i żeby tymi spinkami właśnie nie przytrzasnąć tego wyświetlacza, bo jak przytrzaśniemy, no to on pęknie, wyleje się, no i będzie po nim. Dobra, składamy resztę, no i zobaczymy, jak to wyjdzie. Bierzemy się za tarczę. Tu one są w tych dwóch miejscach mocowane, także wystarczy delikatnie ją przycisnąć i one sobie tam zeskakują. I tak samo z drugiej strony. I tarcza jest zamontowana. Teraz osadzamy wskazówki. Wciskamy. Najlepiej przy mm, tym miejscu od dwóch tysięcy i kręcimy sobie nią dookoła, tak żeby ona nam się ustawiła w pozycji zero. Może możemy to zrobić kilka razy, żeby to było pewne.
Tak samo z drugą. Dobra, ja swoje wskazówki osadziłem, ale idę podłączyć to do samochodu, sprawdzić, jak one się ustawią, bo przy odpaleniu one będą drżeć i powinny nam się ładnie poustawiać w pozycji zero, ale no nie zawsze to się udaje. Nie mam niestety zasilacza, dlatego no nie mam jak tego sprawdzić w domu. Idę to podłączę do samochodu i zobaczymy, jak to wyjdzie. I przy okazji zobaczymy działanie wyświetlacza, czy udało się, czy nie. Oczywiście walnąłem się, bo założyłem tarczę od diesla. Nie jest benzyna, jak widać, do siedmiu tysięcy wyskalowane obroty. No dobra, sprawdźmy, yy, czy to coś dało. No i super. Wszystko działa. F I S, jak widać, również. Ładnie pokazuje. Nie ma żadnych pikseli. Także operacja się powiodła. Oczywiście tutaj podświetla jeszcze tak, takie przebłyski są z tej strony, ale to z tego powodu, że nie dociśnięta jest tarcza. No bo to tak na szybko do sprawdzenia tylko. Dobra, wyłączam, idę składać to wszystko do domu. Widzimy się za chwilę. No dobra, to składamy sobie wszystko w odwr- w odwrotnej kolejności. E, obudowę już nas-, nasunąłem, wskazówkę poprawiłem. Skręcamy cztery śrubki i idziemy podłączyć do auta i cieszyć się tanią naprawą. No dobra, mamy już wszystko ładnie poskładane, także sprawdźmy, czy to działa. Podświetlenie jest. No i zapalmy bestię. No i wszystko ładnie, pięknie działa. Podświetla. F I S bez żadnych pikseli. Od razu dużo lepiej to wygląda. Jak tam radio pokazuje na wyświetlaczu? No pewnie. No dobra, także wymiana zakończyła się pomyślnie. Eee, wyświetlacz z diesla pasuje. Akurat mi udało się kupić, e, licznik z tego samego roku. Także, ale wydaje mi się, że tu nie będzie większych problemów. E, na pewno nie pasuje, e, z tego co się orientuję, kolorowy F I S. E, widocznie coś tam jest inaczej już, e, programowane. Czerwony jak najbardziej, jak widać, można podmieniać.
Także e, oczywiście jeszcze mała poprawka. E, kluczyk do odkręcania to jest e, Torx T dwadzieścia pięć, nie T dwadzieścia. Mój błąd. No, także wszystko zakończyło się pomyślnie. E, polecam modyfikację, zaoszczędzone kupę kasy. No i satysfakcja tego, że się sam zrobiło, nie? Dobra, zostawcie lajki, subskrybujcie kanał, będą następne modyfikacje. I polecam się. Wszystkiego dobrego, cześć!